Witam w kolejnym filmie Przymiotnik perfumowy. <clears throat> W tym odcinku zapach dla mnie szczególny, wyjątkowy. Zapach, który zapach po prostu zawsze chciałabym mieć w swojej kolekcji. Mam już taką totalną resztkę, ale wiem, że po prostu muszę, zwłaszcza na okres wiosenno-letni, mieć ten zapach, ponieważ jest to prawdziwa perełka, jeżeli chodzi o motywy kwiatowe, motywy kwiatowe chłodne. I dodam, że dla mnie jest tam bardzo wyczuwalna piwonia, dla niektórych bardziej róża. Dla mnie ta róża podbija piwonię i głębię, natomiast dla mnie zapach jest jednak bardziej piwoniowy. A po prostu piwonię mam już jakoś zakorzenione, jest dla mnie zapach niesamowicie sentymentalny, kojarzę właśnie z ogródkiem e, moich dziadków, e, z częścią kwiatową mojej babci, także po prostu dla mnie ten zapach jest niesamowicie prawdziwy. Tutaj może już pokażę, kto chciał pozgadywać, cóż to jest, to pewnie już coś postanowił zgadnąć i w tym momencie mogę przedstawić bohatera. Jest to zapach niszowej marki Penhaligon's, nazywa się Peoneve i właśnie dla mnie ten zapach jest wyjątkowy, jest niesamowicie szlachetny, jest prawdziwy, ma w sobie taką prawdę, jest ogromnie taki ogródkowy, botaniczny, głęboki, taki wręcz bordowy w wydźwięku, bardzo kobiecy, bardzo chłodny, dystansujący, intrygujący, emocjonalny, przepiękny, wiosenny, ujmujący, niesamowicie, tak bym powiedziała, wyrafinowany, doskonały, perełkowy. Już na pewno dodałam mu tych jedenaście cech. Dla mnie zapach prawdziwa perełka, pokażę. Ja go mam po prostu już dosłownie na, na dnie. Zresztą to jest taki zapach, yy, który, tak jak mówię, ja mam swoje takie pewne ukochane, niszowe yy, zapachy, które po prostu one są zużywane, bo często po nie sięgam, bo są to zapachy dla mnie takie komfortowe, że nawet w momencie, kiedy nie wiem, czego chcę użyć, bądź nie wiem, jest jakiś wyjazd i ja po prostu chcę mieć pewność, że zabiorę coś po prostu, z czym będę niesamowicie dobrze się czuła, będzie dla mnie idealny i nie będę żałowała tego wyboru. Nie będę żałowała, że w danym momencie nie mam dostępu do mojej e, już obszernej szafy perfumowej, czyli jakiś tam wybór kilku e, będzie w tym momencie wyborem doskonałym, to, to właśnie to jest taki zapach z tego grona, że zabiorę Peoneve i będę się czuła w nim doskonale, bo jest niesamowicie szlachetny, kobiecy, wyjątkowy, yy, ogromnie komplementowany i ma w sobie taką szlachetną prawdę. Także dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek w kolejnym coś mainstreamowego.
Nowość mainstreamowa, nowość perełkowa. Także dosyć to mm, szokujące tego, że mainstream niestety idzie w złą stronę i no cóż, yy, przeważnie rozczarowuje ostatnio, ale zdarzają się nadal perełki, warto sprawdzać, jak widać. Ale tutaj też perfumiarz jakby spowodował to, że koniecznie chciałam ten zapach poznać, że jest to marka mainstreamowa, w której ja jakieś tam nadzieję pokładam, w sensie, że liczę, że mm, ona jakoś tam coś z sobą będzie reprezentowała i nie pójdzie w złą stronę, jak to większość mainstreamowych marek poszła. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia.